Kapitan Adam Jakubczak, podcast Władcy Wiatrów. Witam wszystkich słuchaczy w podcaście Władcy Wiatrów, tym razem podcast poradnikowy. Dzielimy się z Państwem i również rozwiewamy mity dotyczące czarterów, a dzielimy się dobrą praktyką związaną z czarterami. W poprzednim podcaście zakończyliśmy go na 20 minutach, chcąc, by te podcasty były łatwe i mobilne. Stworzyliśmy drugą część tego tematu, by wyczerpać ten temat i dać Państwu dostęp do podstaw wiedzy i informacji, żeby świadomie, mądrze i roztropnie wybrać rejs. Zatem wracajmy do przerwanego wcześniej wątku. Wróćmy do tematu związanego z wyborem, czy najważniejsza jest cena w promocji, czy mądrze wybrać pośrednika. Kilkakrotnie już wspominałem, że pewną wiedzę może posiadać tylko pośrednik. Oczywiście firma, która zarządza swoją flotą, raczej nie jest skora do tego, żeby być otwarta, jeśli chodzi o przedstawianie sporadycznych wypadków, czy też złych opinii na swój własny temat. Firma pośrednicząca to firma, której zależy na powrót klientów, dlatego też z portfela tanich i dobrych czarterów może z doświadczeniem wybrać nie drogie ani nie tanie, a dobre czartery, które pozwolą Państwu na to, żeby spędzić naprawdę dobre wakacje. Firma pośrednicząca to też pewnego rodzaju doradca, ale również później pomoc podczas trwającego czarteru. Często różni Państwa bariera językowa, bariera kulturowa w stosunku do miejsca, z którą Państwo czarterują jednostkę. To właśnie pośrednik może Państwu tą barierę zredukować, bo profesjonalny pośrednik w sprzedaży czarterów to nie tylko osoby siedzące za biurkiem. Zatem niekoniecznie firmy, które mają największe budżety na promocję i wyświetlają się na wyszukiwarce na pierwszych miejscach, ale firmy, które mają wśród swojego personelu osoby naprawdę żeglujące, które mogą naprawdę Państwu doradzić. Nie po to, żeby korzyści otrzymała firma czarterująca albo pośrednik, tylko klient, czyli Państwo. Zatem mądre rozwiązanie to mimo tego, że pośrednik z całą pewnością otrzyma wynagrodzenie za świadczone swoje usługi, to i tak jest to coś, za co warto zapłacić. Wybierając promocję czy profesjonalne doradztwo, każdy mądry kapitan, sternik lub osoba prowadząca jacht wybierze mądre doradztwo. Osobiście proponuję unikać ulotek, promocji, książeczek rozdawanych na targach, ponieważ internet pozwoli Państwu na to, żeby skorzystać z porównywalnej oferty.
I tam proszę szukać pomocy i odpowiedzi, doradztwa, ale też koniecznie proszę korzystać z własnych dobrych doświadczeń albo doświadczeń tak zwanego marketingu szeptanego, czyli przyjaciół, znajomych, którzy już mają dobre doświadczenia. To najlepsza ścieżka do tego, żeby Państwo również mieli dobre doświadczenie. Zatem jeśli pływają Państwo z kimś, kto spełnia Państwa oczekiwania, proszę zapytać, czy ta osoba też nie pomoże Państwu w mądrym, roztropnym wynajęciu jachtu. My robimy tak zawsze, dlatego też nawet jeśli Państwo nie są naszymi uczniami, nie pływali z Państwem z nami wcześniej, zapraszamy do kontaktu. Tak, od kilkunastu lat żyjemy na morzu. Nie jesteśmy sporadycznie, czy nawet kilka miesięcy w wakacje na morzu. My żyjemy od nastu lat na morzu. Zatem trudno spodziewać się, żeby ktokolwiek miał większe doświadczenie niż właśnie my. Choć nie jest to skromne, to jest to na pewno prawdziwe. Szukając czarteru, proszę pamiętać, żeby szukać marketingu szeptanego. Firm nie z pierwszej dziesiątki wyświetlanej na stronach Google, tylko firm oferujących solidne, doświadczone doradztwo, a nie tylko najniższą cenę, bo to naprawdę zgubne. Niestety zbyt wiele, niż byśmy sobie życzyli, razy trafiały do nas załogi, całe grupy, które były bardzo niezadowolone z czarteru, które uważały za stracony czas, albo które przez cały tydzień nie mogły dotknąć nawet steru, bo sternik uparcie nie chciał go oddać, lub też niczego się nie nauczyli, bo sternik nie był instruktorem i nie potrafił uczyć. A takie było oczekiwanie osób czarterujących. Spełnienie oczekiwań państwa to pewnego rodzaju praca, żeby się przygotować i rozsądnie wybrać czarter, czy też własnego sternika. Może słuchając ten podcast wydaje się to Państwu skomplikowane, ale naprawdę nie jest. Powinien po prostu Państwa poprowadzić przez te pierwsze czartery dobry doradca. Przygotowując się do zapytania, do tak zwanego zapytania ofertowego na stronach internetowych za pośrednictwem internetu, proszę koniecznie przygotować sobie wcześniejsze Państwa oczekiwania. Jaki wybrać jacht? Jakie Państwo mają oczekiwania co do tego rejsu? Kto powinien go prowadzić? Czy Państwo, czy ktoś z zewnątrz? Co Państwo chcą przeżyć podczas tego rejsu? To bardzo ważne pytania. To one rozwiążą dylemat, jakim jachtem popłynąć, z jakiego portu, w jakim terminie i czy wziąć sternika, czy też nie. To bardzo ważne pytania i te pytania dobrze sobie wcześniej przygotować, czy też odpowiedzi na nie, ale warto też porozmawiać z pośrednikiem, taką firmą, gdzie osoba, z którą Państwo rozmawiają, to żeglarz, który potrafi doradzić. Zatem jak wybrać jacht? Katamaran czy jacht? To dwie zupełnie różne jednostki. Z całą pewnością wypoczynek na katamaranie Jest na dużo wyższym poziomie. Dużo większe kajuty, mesa, czyli tak zwany salon na jachcie, który jest kilkakrotnie większy niż na jachcie właśnie na katamaranie, ale też dużo przestrzeni na górnym pokładzie pozwalających na wypoczynek czy też opalanie się. Jest kontrą do nautyki tej jednostki. Oczywiście szybkość katamaranów, ich niewielkie zanurzenie, niewielka waga sprzyjają temu, że to są bardzo szybkie jednostki. Niestety doświadczenie wskazuje, że często kapitanowie i sternicy tych jednostek są bardzo opieszali w wyjmowaniu żagli. Nie wyjmują ich. Często z powodu tego, że klienci na katamaranach tego nie oczekują, ale często też dlatego, że po prostu im się nie chce. I to jest zmora katamaranów. Osoba prowadząca katamaran to nadal kapitan lub też sternik, czyli osoba zarządzająca bezpieczeństwem, ale też wydająca komendy na pokładzie jachtu. Często sternicy na pokładach katamaranów są degradowani do roli kierowcy albo przewodnika turystycznego, lub też klienci tego właśnie oczekują. I tak często wyglądają rejsy na katamaranach. Nie dlatego, że katamarany to generują, tylko że generują to klienci katamaranów. Zatem wpisując się do tego typu załogi, proszę pamiętać, że prawdopodobnie będzie to jednostka, która dużo rzadziej i krócej będzie pływać i dużo rzadziej i krócej pływać będzie też pod żaglami. Dlaczego? Trudno powiedzieć, tak po prostu jest. Drugi problem z wynajęciem jachtu, bo czy wybrać katamaran czy jacht, to pytanie, czego Państwo oczekują. Na katamaranie będzie na pewno bardzo duży komfort, więc dla osób oczekujących komfortu to będzie dobre rozwiązanie. Jeśli chodzi o żeglarstwo w pokładzie jachtu, dużo bardziej prawdopodobne, że zrealizują Państwo te oczekiwania. Drugim mitem dotyczącym wyboru jachtu jest mit nowego jachtu. Proszę Państwa, zmieniają się tendencje co do produkcji jachtów. Jachty 5-, 8-letnie to jachty często nawigacyjnie dużo bardziej skuteczne niż nowoczesne białe jachty z białą tapicerką. Jednak oczywiście to też zależy od naszych oczekiwań. Jeżeli ktoś chce klimatyzację, to jacht nie może mieć więcej niż 2-3 lat i z pewnością to są bardzo drogie do wynajęcia jednostki, które na pewno będą komfortowe, ale niekoniecznie szybkie, czy też pozwolą na fajną zabawę na żaglach. Tutaj mit samohalcującego się żagla sztagowego, tak zwanego foka, często przegrywa już po pierwszym doświadczeniu, kiedy zabiera radość z pracy na szotach, z pracy pokładu, wachty, z zabawy i czynnego wypoczynku, bo zmienia go znów odpoczynek bierny, który niestety często wiąże się z nudą i nieodmiennym poczuciem dłużącego się czasu, co często ma miejsce na niefajnych czarterach i rejsach. Ilość kabin, ilość osób w rejestracji jachtu to następny mit. Proszę Państwa, to często opowiadamy, analizując wypadki na morzu. Mitem jest spanie osób w mesie. Ja osobiście z doświadczeń wypadków, ale też nieporozumień i utraty dobrych wakacji proponuję, żeby Państwo nawet nie myśleli o tym, żeby ktokolwiek spał w mesie. Nie myśleli o zaokrętowaniu się na jacht, w którym ktokolwiek planuje spanie w mesie. A już abstrakcyjnie niedopuszczalne, zgodnie z dobrą praktyką żeglarską jest, żeby w mesie spał sternik. To zła praktyka. Jest tyle argumentów przeciw, że czysty zysk ekonomiczny nie jest niczym w tym wypadku uzasadniony. Wszystkich zastanawiających się, dlaczego dobra praktyka żeglarska właśnie tak mówi, zapraszam do podcastu numer 18. Tam analizujemy wypadek jachtu pod polską banderą na Bałtyku w 2019 roku, podczas którego zginęły 3 osoby, w tym dwójka członków załogi oraz kapitan. A jeden z powodów wymienianych oczywiście przez raport Komisji Badania Wypadków Morskich jest przemęczenie kapitana, który wielokrotnie i przez wiele tygodni spał w mesie. Gdy zapoznają się Państwo z tym podcastem, pewnie zrozumieją Państwo taką, a nie inną moją opinię. Ilość osób w kabinach powinna być maksymalną ilością osób na pokładzie jachtu i to wydaje się oczywiste. Czy jacht powinien być wyposażony w ster strumieniowy, w żagle rolowane czy lazy jack? Czy podwójna płetwa sterowa się sprawdza, czy samohalsujący żagiel przedni się sprawdza? To są drobiazgi, do których wrócimy jeszcze pewnie w innym podcaście, żeby nie wydłużać tego zbyt długo. Otóż nowe jachty i nowinki są ciekawe i ważne, ale to też związane jest z tym, na jakich jachtach wcześniej Państwo pływali. Jeżeli kursy i staże odbywali Państwo na jachtach czarterowych, a firma, która Państwa uczyła, nie posiadała własnych jachtów, to prawdopodobnie nie mieli Państwo okazji podczas szkolenia zapoznać się z całym możliwym wyposażeniem jachtu, z nowoczesną nawioniką oraz nowoczesnym prowadzeniem jachtu. Zatem wynajęcie tego typu jachtu może przysporzyć czasem równie dużo kłopotów i stresu, co i radości i frajdy. Zatem należy bardzo rozsądnie do tego podchodzić. Gdyby firma Państwa ucząca albo prowadząca kurs lub też staż pływała na tanich jachtach czarterowych, to mogą się Państwo nie spodziewać tego, że wiedzą, jak zarządzać energią, mając generator, mając klimatyzację, mając odsalarkę, nowoczesne systemy zarządzania pokładem, a jest i często wiele innych urządzeń. Będą Państwo musieli uczyć się tego na pokładzie jachtu, a przecież nie do tego ma służyć rejs rekreacyjny. Zatem mądrze i roztropnie Państwo powinni wybierać jacht, w zależności od swoich doświadczeń, wiedzy, umiejętności i uprawnień, ale w tym pomoże Państwu na pewno pośrednik. Jednak często podczas wyboru czarteru pomijany jest bardzo ważny fakt wyboru miejsca w stosunku do Państwa oczekiwań. Jeśli osoba czarterująca zda sobie z tego sprawę, że mniej więcej tygodniowy wakacyjny zasięg jachtu to 100-150 mil, to łatwo w obrębie tej właśnie przestrzeni odnaleźć miejsca, które będą Państwo mogli odwiedzić. Również miejsca i przestrzeń na morzu, która zrealizuje lub nie Państwa oczekiwania. Zatem wybierając z jakichś ogromnych portów w Chorwacji lub w Grecji jacht, nie mogą Państwo się spodziewać, że odwiedzą skrajne, dalekie miejsca i że będzie ich bardzo dużo. Dlatego też to, skąd Państwo wypłyną i na jakim jachcie, powinno być związane dokładnie z tym, czego Państwo oczekują. Dopiero później, po tym jak odpowiedzą sobie Państwo na pytanie, czego Państwo oczekują na rejsie, czy orania morza, czy odpoczynku. Czy zabierają Państwo na pokład jachtu rodzinę, przyjaciół, kolegów, znajomych, czy też załogę, która zgłosiła się do Państwa przez internet. Wszyscy oni powinni w większym niż mniejszym stopniu zrealizować swoje oczekiwania. Dlatego oferta rejsu albo przygotowanie Państwa do rejsu musi być naprawdę świadome. Często wypłynięcie z portu, w którym był tani jacht, nie pozwoli Państwu na zrealizowanie swoich marzeń. Często też wypłynięcie i rejs z portów, gdzie były tanie jachty, spowoduje, że Państwa przyjaciele lub też rodzina nie zarażą się żeglarstwem, a zrażą się do żeglarstwa i prawdopodobnie w przyszłości już Państwo w tej grupie nie popłyną. Dlatego jeżeli część osób oczekuje orania morza, to nie powinni wypłynąć na ten sam rejs, co osoby, które chcą odpocząć, opalać się i pływać w pław dookoła jachtu, który stoi na kocicy w Lazurowej Zatoczce. Osoby, które chcą w nocy stać na bojkach, bo chociażby z powodu konieczności obowiązku prowadzenia nocnej wachty, a co za tym idzie niewypoczęcia i zmęczenia części albo całej załogi dnia następnego, to trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że tak właśnie będzie. Że jeżeli planują Państwo oszczędzać pieniądze stojąc na kotwicy albo na bojce, to związane będzie to z Państwa dużym zmęczeniem. Po kilku dniach prawdopodobnie również będzie problem z bilansem energetycznym jachtu, bilansem również wody słodkiej na pokładzie jachtu i odwiedziny portów będą niezbędne. Zatem świadome wybranie miejsca, gdzie będziemy pływać, to również wybranie czarteru. Jeśli mógłbym coś poradzić osobom, które jeszcze nie mają doświadczenia z czarterami albo mają je niewielkie, to każdy doświadczony sternik i kapitan z łatwością podzieli przestrzeń czarterów na kilka najbardziej ważnych etapów. Oczywiście mekką i miejscem, gdzie najbezpieczniej można wynająć jacht, chociaż wcale nie najtaniej, i przeżyć najbardziej łagodne warunki, jest Chorwacja.
To jeden z nieprawdziwych mitów, że w Chorwacji wiatry nie wieją. Jednak nie jest mitem to, że Chorwacja jest jednym z najlepiej przygotowanych dla właśnie żeglarstwa rekreacyjnego krajów. Po sezonie jest to świetne miejsce do tego, żeby się uczyć, ponieważ baza i bezpieczeństwo na wodach chorwackich jest najwyższe w Europie. A co za tym idzie, dużo łatwiej w takich warunkach się uczyć niż chociażby na Bałtyku, czy Morzu Północnym, czy innych egzotycznych rejsach. Zatem rejsy rekreacyjne, te pierwsze, te rodzinne, z małymi dziećmi, z ludźmi, którzy chcą poznawać żeglarstwo, powinny zacząć się w Chorwacji. Grecja, mimo że posiada tak naprawdę więcej wysp niż Chorwacja, to przygotowanie w Grecji do rejsów rekreacyjnych jest naprawdę niewielkie. Wiele portów jest małych, źle przygotowanych, nie posiada węzłów sanitarnych, wody, prądu, a wiatry latem najczęściej wiejące w Grecji są silne i bardzo silne. To nie są warunki dla rejsów rodzinnych, rekreacyjnych i wakacyjnych. W Chorwacji wiatry są średnie. Zatem każdy może podczas tygodnia odnaleźć się w takiej żegludze. Bardziej egzotyczne rejsy, czy chociażby po Wyspach Kanaryjskich, czy Karaibach, muszą być też świadomie przemyślane przez osoby czarterujące. To, że to jest drogi rejs i drogi jacht, wcale nie znaczy, że też będzie świetna zabawa. Mogą Państwo równie dobrze się rozczarować. Dlatego też ścieżka rozwoju osoby czarterującej jest bardzo podobna do ścieżki rozwoju sternika, który samodzielnie chce prowadzić jednostki. Zatem Chorwacja to rozsądny pierwszy krok. Mądra firma, wcale nie największa, wcale nie najtańsza, ale dobra, z którą Państwo mają dobre doświadczenia lub ktoś ją Państwu polecił, będzie świetnym pośrednikiem dla pierwszych rejsów. Osobiście przed wybraniem się na rejs w Grecji proponowałbym Państwu sprawdzenie się również na bardziej otwartych wodach, ale nie z tak silnymi wiatrami, szczególnie w wakacje, czyli na Balearach lub też Wyspach Kanaryjskich. Znowuż wiatry, które są podczas ferii na Wyspach Kanaryjskich, czyli miejscu, gdzie spodziewają się Państwo naprawdę wysokiej temperatury i warunków niemalże jak w Afryce, często mogą Państwo rozczarować, bo podczas ferii na Wyspach Kanaryjskich wiatry wieją średnie i silne, powodując, że nawet kilka dni mogą Państwo nie wypłynąć z portu, a żegluga będzie trudna i wymagająca. Na pewno nie powinny tam popłynąć osoby, które nie mają doświadczenia na morzu, bo będą prawdopodobnie rozczarowane, a z całą pewnością będą postawione przed bardzo wysokimi wymaganiami, bo przecież członkowie załogi jachtu to nie tylko osoby, które mają wygrać ze swoją chorobą morską, tylko mają po pierwsze uczestniczyć aktywnie w prowadzeniu jachtu, w wykonywaniu obowiązków na swoich wachtach, ale przede wszystkim mieć radość i spełnienie własnych oczekiwań. Tak, Chorwacja, Baleary, Wyspy Kanaryjskie, Morze Śródziemne, wybrzeże Włoch i Chorwacji to pierwsze kroki. Później pewnie Grecja, Bałtyk, Morze Północne lub bardziej egzotyczne kierunki. Bo by pływać po Seszelach, trzeba naprawdę poznać, co to pływy i prądy, co to rafa kolarowa oraz fale przybojowe. Podobnie na Wyspach Kanaryjskich trzeba zdawać sobie sprawę z bardzo wielu czynników, które w ogóle nie występują w Chorwacji, a już na pewno też nie na Bałtyku. Każdy z nas powinien zdobywać doświadczenie po kolei, rozsądnie. Przecież nikt po wyjściu z kursu na prawo jazdy nie wynajmuje drogiego samochodu i nie jedzie w Alpy na ulicę, gdzie samochody ledwo się mijają, ani na bezdroża, gdzie prawdopodobnie szkody w samochodzie będą olbrzymie. Najpierw zaczynam jeździć ostrożnie, bezpiecznie, po to, żeby poznać swoje możliwości, swoje oczekiwania, ale też swoje ograniczenia. Dlatego podczas czarterów proszę przede wszystkim korzystać z dobrych doradców, czyli osób o największym możliwym doświadczeniu na morzu, doświadczeniu w szkoleniu, doświadczeniu w żeglowaniu i też w czarterach. Niestety często nasi przyjaciele, którzy również czarterują, mają własne doświadczenia, nie będą naszym najlepszym doradcą, ale ich zdanie, ich wiedza to doskonała wiedza pozwalająca na wybór takiego właśnie doradcy. Marketing szeptany na morzu, czyli powtarzany z ust do ust przez osoby zadowolone z czyjejś usługi, jest ważny, ale można też go odnaleźć za pomocą internetu. Dziś internet daje nam dostęp do tak zwanej globalnej wioski, ale też do rozwiązań, których poszukiwać możemy późno wieczorem w domu po pracy, w tak zwanym czasie między obowiązkami, między zajęciami, by na wiele miesięcy przed rejsem, który ma spełnić takie czy inne marzenia lub oczekiwania, przygotować się, rozsądnie wybrać po pierwsze pośrednika, po drugie miejsce, po trzecie dopiero jacht i po czwarte dopiero cenę. Zatem cóż mogę Państwu doradzić? Proszę uzbroić się w cierpliwość, długo wybierać, zasiągając zdania wielu, wielu osób i zdać się na doświadczenie osób doświadczonych. Często są to pośrednicy albo często inni mądrzy doradcy, którzy mogą Państwu pomóc. Gdyby jednak Państwo spotkali się ze ścianą, pytaniami, na które nie mają odpowiedzi, to serdecznie zapraszam do kontaktu z nami. Moja żona jest specjalistką, brokerem, jednym z nielicznych w Polsce, mającym doskonałe kontakty z firmami czarterowymi. Pewnie w wielu wypadkach Państwu pomoże. Zajmuje się też czarterami. Ja znów jestem instruktorem i międzynarodowym egzaminatorem i chętnie mogę Państwu pomóc w rozstrzygnięciu wielu dylematów dotyczących żeglugi w różnych, nawet egzotycznych miejscach. Wiele naszego prywatnego, ale też zawodowego czasu poświęcamy na rozwój żeglarstwa już od kilkunastu lat.
Dlatego też otrzymaliśmy w tym roku nagrodę, wyróżnienie Srebrnego Sekstantu za całość wpływu na rozwój polskiego żeglarstwa. Nie zamierzamy przestać, albo jak to mówi moja żona, przestaniemy rozwijać żeglarstwo i pomagać żeglarzom, uczyć państwa i pomagać w czarterach wtedy, kiedy żeglarstwo będzie tak samo popularne jak piłka nożna, a ponieważ nie zapowiada się, to pewnie nigdy nie przestaniemy. Dziś już dziękuję Państwu. Jeżeli podcast Państwu pomógł, bardzo się z tego powodu cieszymy. Prosimy o polubienie podcastu i kanału, słuchanie nas dalej, też na innych platformach i dzielenie się tym kanałem z innymi. Staramy się odczarowywać mity, a już niedługo zapraszam na następny podcast. Staramy się utrzymywać ten rytm, że po każdym podcaście poradnikowym analizujemy wypadek na morzu i tak dalej, i tak dalej. I nie zamierzamy przestawać Państwu doradzać i wpływać na rozwój żeglarstwa. Do usłyszenia, ahoj, żeglarze, podróżnicy, stopy wody pod kilem i dobrych, korzystnych wiatrów.
Wiatru w żagle nadaje Globe Sailor, czarter jachtów online.